Cześć, witajcie ponownie w Chaotycznych Rozgrywkach. Ja jestem Asia, widzimy się w Beholderze, a nie widzieliśmy się i nie widziałyśmy się chyba ze sto pięćdziesiąt lat. W jakim wy jesteście teraz wieku? Bo naprawdę mam wrażenie, że minęło tyle czasu, <laughs> odkąd nagrywałam po raz ostatni. E, słuchajcie, pogadam trochę na początku, zrobimy sobie małą taką aktualizację. E, moją aktualizację już zobaczyłam, e, próbując nagrać pierwszą wersję tego wstępu, że jest jakiś nowy Beholder, także dużo się pozmieniało, a w Simsach to wiem, że pozmieniali chyba menu, jeszcze tam nie byłam, ale oglądałam jakieś filmiki z aktualizacjami. E, więc najpierw będzie gadka, a potem sobie przejdziemy do gry. E, słuchajcie, ja się zawsze czuję w obowiązku troszeczkę zaktualizować stan na dziś. E, miałam sobie zrobić przerwę od nagrywania właśnie tam mniej więcej w grudniu z okazji świąt i w styczniu już wrócić, ale miałam mega potrzebę, żeby moja energia poszła w coś innego niż w nagrywanie, ponieważ cały zeszły rok jakoś miałam problem z taką kreatywnością, bo ja przede wszystkim tworzę poprzez pisanie i miałam z tym wielki problem, więc moja energia nie chciała iść w pisanie, chciała iść w coś innego, żeby sobie od tego pisania odpocząć. Tu chodzi o energię w znaczeniu po prostu chęci. Nie miałam ochoty pisać, miałam ochotę nagrywać i robić kanał na YouTubie. Ale jak sobie tak poodpoczywałam, zaczął się styczeń, miałam taką fazę właśnie na pisanie, wrzuciłam cztery teksty na bloga, jeszcze sobie zaktualizowałam taki coworking online, który prowadzę, więc miałam taką potrzebę takiego działania, odhaczania zadań, właśnie pisania, wyrzucenia myśli z głowy, odświeżenia tego bloga, żeby tam się coś pojawiało. No i teraz już powoli hamuję, jeśli chodzi o pisanie. Mam nadzieję, że mnie regularność nie opuści, bo no jakby obudziły się nowe historie w mojej głowie i na pewno będę chciała je pisać. Ale też wraca ta chęć do nagrywania i czuję, że znalazł się kawałek miejsca w moim mózgu, w mojej pamięci, w moich chęciach na to, żeby też tutaj wrócić do Was powoli i coś tutaj nagrać. Nie wiem, jak będzie z częstotliwością. Ja się teraz nastawiam na jeden dzień w tygodniu, więc może być tak, że odcinek z danej serii będzie co dwa tygodnie siłą rzeczy. Jeżeli mi się będzie udawało, to e, będzie to częściej, ale też nie chciałabym, żeby to pisanie całkiem zniknęło, bo bardzo długo e, walczyłam z moją blokadą. Teraz czuję, że się jej pozbyłam, więc nie chciałabym, żeby, e, no żeby znowu to teraz siadło, więc chciałabym sobie dalej pisać. E, dlatego też no, po prostu priorytetyzowałam to podczas tej mojej przerwy od nagrywania i do tego nagrywania się nie spieszyłam. Więc to była jedna rzecz. Druga rzecz, chciałam wrócić całkiem innym filmem, bo przeczytałam trochę książek podczas tej przerwy i bardzo dużo, znaczy bardzo dużo z nich, mam takie cztery, e, które gdzieś mi się łączą właśnie z grami, więc chciałam wrócić takim filmikiem gry i książki, co je łączy.
Ale technicznie tego nie byłam w stanie ogarnąć. E, więc jeszcze będę myśleć, jak tutaj e, ugryźć ten temat, jak taki film zrobić, bo jednak no, nie umiem nagrać normalnego, gadanego filmu. E, umiem nagrywać tylko takie z gry. Także jak będę gotowa i ogarnę to technicznie, to też możecie się takiego filmu spodziewać. Tam będzie o roku tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym na przykład, który nawiązuje nam tutaj do Beholdera. No i to chyba tyle z ogłoszeń. Mi się wydaje, że już się tak wygadałam na początek i wszystko wiecie. Więc standardowo jeszcze tylko powiem, że pamiętajcie o łapce w górę, o subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, chyba coś takiego zwykle mówiłam na początku. Eee, no i cóż, przechodzimy sobie powoli do gry. Na pewno sobie ją wczytam, bo zupełnie nie pamiętam, gdzie skończyłam, więc muszę wrócić do początku misji. Pamiętam, że był ten pojazd, który zakłócał nam ciszę, ale zupełnie nie pamiętam, gdzie tam skończyłam, co chciałam robić. Także po prostu się cofniemy do tego momentu i zobaczymy, jak nas fabuła poniesie. Okej, wczytałam grę. W grze mamy teraz dwudziestego pierwszego września, czyli troszeczkę, ym, mam trochę więcej godzin, <laughs> żeby zrobić to zadanie z propagandą. E, z tym, że no muszę sobie przypomnieć, co tutaj się działo i co było do zrobienia. E, widzę, że to jest to zadanie, gdzie chyba musimy mm, ulokować w naszym mieszkaniu jakiegoś generała i z tego, co było później, to to był chyba generał, który miał bardzo dużo za uszami i chyba dostaniemy na niego zlecenie. Tak to kojarzę i wy, jeśli widziałyście, widzieliście poprzednie odcinki, to też to kojarzycie. A to dla mnie na pewno będzie taki odcinek, gdzie będę Wam zadawać dużo pytań, co ja mam robić, a o co tu chodziło, a gdzie ja mam iść i tak dalej, także no. Ale myślę, że sobie poradzimy. Już nam ściszyłam tutaj dźwięki, będą nam gadać w tle, ale myślę, że nie będą tak upierdliwe. Dobra, słuchajcie, nie ma co. Zaczęłam ten odcinek bardzo radośnie, weszłam w nowy rok z wielką energią i czuję, że teraz mi mina zrzednie, jak pogram te pół godzinki w Beholdera. Także zapnijcie pasy i ruszamy. Chciałam ruszyć klawiszem, ale nie działa, więc ruszę przyciskiem na <laughs> ekranie. E, tak, nawet zapomniałam, jak się tutaj steruje. Mm, tutaj mam, że pani nie może spać. I tutaj mam temu Aralowi Johnsonowi wynająć mieszkanie. Widzę, że w ogóle mam jeszcze jedno mieszkanie do wynajęcia, także zaraz sobie tutaj... Gdzie to się robiło? Tu się robiło. E, zrobimy sobie remont i zrobimy sobie remont też od razu kolejnego mieszkania. Ale dobrze, pod numer czwarty wprowadzimy sobie tego pana Arala Johnsona.
I pod numer szósty tego pana Alberta. Tak, i to jest jedyne, co możemy zrobić. Oni się tutaj będą wprowadzać, a ja sobie skoczę do tego pana Eustachego Markowicza, bo zupełnie nie pamiętam, na jakim etapie tutaj mieliśmy z nim dialogi. E, dobrze, przedstawmy się, bo nie pamiętam, czy już to robiłam. Jestem Karl, zarządca budynku. Co tu się dzieje? Eustachy Markowicz, a to jest mobilna jednostka propagandowa. Pozwólcie, że przeczytam te dialogi jeszcze raz, sama sobie muszę przypomnieć, o co tu chodziło. Zgodnie z harmonogramem będziemy tu przez cztery dni. Miłej zabawy, panie Stein. Cztery dni? Ech. Dobra, a nie dałoby się tego trochę ściszyć? To wiemy, że się nie da, ale odklikam. Nie da się, można za to pogłośnić. Może dogadamy się i ruszycie do następnego miejsca na waszym harmonogramie? Nie, to by było zaniedbywanie obowiązków. Zostajemy na równo cztery dni. Mm, nie proszę go, żeby odjechali, bo z tego co kojarzę, on i tak nie ma kluczyków. Rozmawiaj o samochodzie. Ten samochód, co z nim? Dowiedz się, jak samodzielnie zmienić ustawienia. To jest to, co nas interesuje. Bo zmiana ustawień... On tego chyba sam nie zmieni. A, dobra, zapłacę punktami autorytetu. Jest pan urzędnikiem państwowym, więc chyba mogę panu powiedzieć. Po pierwsze, musi pan poczekać, aż sobie pójdę. Okej. W mojej obecności cywile nie mogą zbliżać się do mobilnej jednostki propagandowej. Po drugie, używając śrubokrętu usuwa pan panel ochronny. Po trzecie, ustawia pan swoją częstotliwość. Normalnie częstotliwość ustawiają w centrali, a ja zmieniam tylko głośność i jeżdżę od jednego punktu informacyjnego do następnego. No i na koniec trzeba jeszcze wpisać kod, datę urodzin naszego wielkiego wodza. A dobra, no już pamiętam. Yy, jemu będzie trzeba znaleźć chyba rum, żeby, żeby on odszedł od yy, pojazdu. No i musimy się dowiedzieć, kiedy wódz ma urodziny.
Nasz wielki wódz odpiera zdradzieckie fale terroru.
Mm, dobra, idźmy do tej pani. Ta pani teraz wychodzi. Może ją zagadniemy. O pogodzie, rozmawia o wojnie, rozmawia o pracy w bibliotece. Lubi pani swoją pracę? Bezgranicznie. Co mogłoby być lepszego od ochronienia książek przed ludźmi? Nie wytrzymałabym nawet jednego dnia w bibliotece dla dzieci. Niestety społeczeństwo znowu zapomniało, że porządne lanie to najlepszy sposób na radzenie sobie z urwisami niszczącymi książki. Ma pani bardzo konkretne poglądy na ten temat, nie, na temat wychowywania dzieci. Jest pani mężatką? Nie, nie mam dzieci. Dzieci to antyteza wszystkiego, co kocham, czyli ciszy i spokoju. Przyznaj się, że niszczyłeś książki. Już to, już to robiłam. W dzieciństwie zniszczyłem wiele książek. Gdy byłem starszy, też mi się to zdarzało. Mówi pan poważnie? Pamiętam, jak wyrwałem strony z kilku patety- patetycznych pamiętników. Specjalnie wybrałem jeden rozdział, ale nie pamiętam, czego dotyczył. Co? To był pan? Za wyrwany rozdział ze wspomnień Wielkiego Wodza zostałam oskarżona o siedem lat. Siedem lat obozu i to przez pana.
Och, nie mam już punktów autorytetu, dobra, zażartuj. Co mogę powiedzieć? Miała pani cel w życiu, ale to wszystko na nic. To był żart. <laughs> Wie pan, dlaczego nie możemy wygrać tej wojny? Ponieważ cierpimy na syndrom oblężonej twierdzy. Spodziewamy się ataków z zewnątrz, a prawdziwi wrogowie są tuż pod naszym nosem, wśród nas. Nie zniszczysz życia nikomu więcej, bydlaku.
Miejcie oczy szeroko otwarte!
Ups.
Sabotażystów i zgłaszajcie każdy przypadek.
Poprzednia opcja dialogowa była chyba lepsza. Czy ona mnie...
Imperializm
<laughs> Nie wierzę.
Podążymy własną...
Z pozdrowieniami dla mojej mamy, która jest bibliotekarką.
W dniu pogrzebu Karla padał deszcz. Gdy ziemia zakryła pani sosnowej trumny, zza zasłony szarych spowiła mgła.
Przepraszam, nie powinno mnie bawić ta sytuacja, ale nie spodziewałam się.
Nikomu z rodziny Karla Steina nie było dane dożyć końca tego roku.
No to ja wczytuję grę. Dobra, wczytałam, doprowadziłam do momentu, w którym już wiem wszystko o samochodzie, to znaczy wiem, jak go wyłączyć. Ehm... I nie idę już gadać do bibliotekarki, bo się jej boję. <laughs> Więc tak, ym, chciałabym śrubokręt. To może sobie go od razu kupię. Wspaniałe życie naszego ukochanego wodza. Książka opisująca inspirujące życie naszego wielkiego wodza. Ja bym spróbowała przeszukać ludziom mieszkania, ale trochę się boję, że stracę na nich czas. O, śrubokręt mogę kupić. Mm, więc z jednej strony bym chętnie kupiła tę książkę, ale też nie wiem, czy ja ją będę mogła przeczytać i się z niej dowiedzieć, kiedy ten wódz faktycznie żył, kiedy się urodził. Ale jeszcze... Mm, pamiętam, że jeszcze chyba dostawaliśmy jakieś ogłoszenie. Pojawią się mobilne jednostki propagandowe, no to to wiemy. Tu mamy telegram, podjęliśmy decyzję za ciebie. Okej, bo wydaje mi się, że w późniejszym czasie, ale to może już jak się dowiemy o tym generale i tak dalej, to tam się pojawia
Wymierzone w nasz wspaniały kraj.
ta informacja o urodzinach wodza, co nie?
Miejcie oczy szeroko otwarte! Wyszukujcie sabotażystów i zgłaszajcie każdy
Więc nie wiem, czy tam coś jest opisane.
By wrogi imperializm przyćmił nasz trud. Aby odeprzeć wrogie ataki,
Czy powinnam jednak kupować tę książkę?
podążymy własną drogą.
Na razie przeszukam, wiecie, ja zupełnie nie pamiętam,
Nasz wielki wódz to umysł.
na czym stanęłam, co gdzie było. Zresztą wydaje mi się, że zawsze jak wczytuję, to to jest troszeczkę inaczej.
Mieszkańcy innych państw wam zazdroszczą. Każdy z was
Ten pan łazi z jakąś maczetą czy łomem.
szczęśliwe i beztroskie życie. Mydło.
Chleb i dyplomy uznania. Nie zapomnijcie.
A tak, bo to był ten, co się, co będzie... Mm, ojeju. Brakuje mi słów. To jest ten pan, który lubi y, kończyć żywot ludzki.
Szeroko otwarte.
Paszport.
Każdy przypadek.
Puste butelki.
Nie pozwólmy, by wrogi imperializm przyćmił.
Oj, pani smutna wraca.
Aby odeprzeć wrogie ataki i obronić nasze prawo do życia, podążymy własną drogą.
Wejdziemy tutaj, bo pani bibliotekarka jest chyba... A nie, bo on wychodzi. A dobra, no to przywitajmy się z tym typem.
Sumienie państwa.
Przedstaw się. Jestem Karl, zarządca budynku, Aral Johnson, emerytowany generał. Jestem tu, aby wzniecić patriotyzm wśród młodzieży. Jak długo pan z nami zostanie? Wygłoszę kilka wykładów i przemówień, a później ruszę dalej, by edukować masy. Moim głównym celem jest wzmacnianie lojalności wobec naszego wspaniałego kraju oraz propagowanie idei naszego drogiego wodza. Pańskie przybycie to dla mnie zaszczyt. Ostatnią przemowę wygłoszę na stadionie przed młodzieżą szkolną. Proszę przyjść ze swoimi dziećmi. <laughs> Mamy nowy program naboru wojskowego od przedszkolaka do wojaka. To przyspieszony trening robiący z chłopców prawdziwych mężczyzn. Okej, coś jeszcze? Rozmawia o wojnie. Czy wygramy wojnę? Ależ oczywiście. Niedawno przemawiałem do młodzieży z obozów patriotycznych, żeby pan ich widział, coś niesłychanego. Wszyscy w doskonałej formie, oczy pełne ognia, gotowi do walki z, jak młode wilki. Odrobina szkolenia i będziemy mieli całe oddziały maszyn do zabijania, znaczy żołnierzy. Chciałem powiedzieć żołnierzy. Pamiętam, że robiłam z nim jeszcze dialogi. To kolejną opcję już przeklikam bez, bez czytania może, bo myślę, że wy to kojarzycie lepiej niż ja. Wydaje mi się, że tutaj możemy na kogoś donieść czy coś. Napiszmy raport. Co wiemy o tej pani? Dowiedzieliśmy się. To jest pani Dora Noel. Pod numerem pierwszym ona jest. Tak, lokal pierwszy.
Wyszukujcie sabotażystów.
Naruszyła dyrektywę?
Przypadek złamania
Nie, to mi chodziło o sprofilowanie. Na razie na nią nie donosimy. Lokal pierwszy, kobieta, współlokatorze samotnie i zawód nauczycielka muzyki. I tutaj się dowiedziałam o łyżwach, więc wyślemy. Ale może jakiś szantażyk też od razu do tej pani. Dora, numer jeden. Złamaliście dyrektywę. Płyta winylowa.
Mieszkańcy innych państw.
Dyrektywa z płytą winylową.
Każdy z was otrzymuje
szóstego września. Dyrektywa numer sześćdziesiąt czterdzieści sześć
dyplomy uznania.
z dnia szóstego września, szósty dziewiąty.
Jednakże wróg nie śpi. Radzieckie fale terroru.
I to jest płyta winylowa, i to jest płyta winylowa. I cyk, zawsze to trochę hajsu do kieszeni, zwłaszcza że my za tego generała chyba płacimy, nie?
Każdy przypadek złamania prawa.
Pozwólmy, by wrogi imperializm przyćmił nasz trud.
Mm, telefon dzwoni, to odbierz go.
Nasze prawo do życia podążymy w
Mm, odbierz telefon, odbierz prywatną rozmowę. Karl, tu znowu Danton. Otrzymaliśmy informację, że w twoim budynku mieszka Aral Johnson. Tak, to emerytowany generał. Zdaje się, że będzie wygłaszał jakieś wykłady na uniwersytecie. Słyszałem też, że ma przemówić na stadionie. Jeśli się nie mylę, to wszystko to tylko przykrywka. Ten człowiek może być generałem specjalizującym się w tłumieniu pokojowych protestów. W naszych kręgach nazywamy go rzeźnikiem z Aglow. Albo Aglow. Poprzednio też miałam dylemat, jak to czytać. Dwa lata temu dosłownie utopił to miasto we krwi. Ponad sześciuset zabitych i kilka tysięcy poważnie rannych. Aglow zawsze było niewielkim miastem, ale po tej operacji właściwie przestało istnieć. Zamknięto główny zakład pracy, fabrykę zegarów. Aglow zmieniło się w miasto duchów. I to nie jest wcale odosobniony przypadek. Niech zgadnę, chcecie, żebym znalazł dowód potwierdzający wasze przypuszczenia? Zgadza się. Jedną z akcji, którą dowodził rzeźnik, była operacja Tukan. Dostał za nią nagrodę. Co to za operacja? Prawdziwa rzeź. czterystu żółtodziobów przeciwko batalionowi czołgów. Najpierw odebrano im rozum, a potem przyszłość. Zrobili z nich mięso armatnie i przepuścili przez maszynkę do mielenia. Wybacz, trudno mi opanować emocje. Zginął tam mój bratanek. Hmm, wyrazy współczucia. Znajdź dowód, że brał udział w tej operacji. Zadzwoń do mnie, jeśli okaże się, że to on.
własną drogą.
Dobra, to teraz idziemy przeczytać yy, wiadomość.
Naród to jedno. To umysł, honor i sumienie
Słuszna droga. Zdajemy sobie sprawę ze skarg obywateli na funkcjonowanie systemu transportu publicznego. Do sytuacji odniósł się przedstawiciel Ministerstwa Transportu. Publiczny transport to jeden z najważniejszych czynników wpływających na wydajność pracy, a wydajność wszystkich pracowników ministerstw jest zadowalająca. Wspomniał też, że bezpodstawne skargi marnują cenny czas urzędników i w przyszłości będą traktowane na równi z sabotażem. No. Chciałam, o, odwrócić właśnie. Powszechnie wiadomo, że administracja państwowa jest przepełniona zbędnymi urzędnikami, którzy zamiast poprawiać wydajność biurokracji, uniemożliwiają jej sprawne działanie. Poza tym miejskie autobusy mają już kilkadziesiąt lat, a ich kierowcy od dawna nie otrzymują żadnych podwyżek. Nie da się dojechać do celu na czas zdezelowanym autobusem kierowanym przez staruszka omdlewającego z głodu. Biedactwa, dam jutro kierowcy szarlotkę babci. Okej, okay. Czyli tutaj jeszcze nic nie wiemy o wodzu. Pani Dora dostała list, mam nadzieję, że zapłaci.
kraju na świecie.
A ten pan tutaj jest?
Innych państw wam zazdroszczą.
Sprawdzimy, czy jest, bo musimy mu przeszukać.
Wszystko, czego trzeba, by wieść szczęśliwe i beztroskie życie.
Nie ma go.
Mydło, dyplomy uznania.
To szybko wchodzimy.
Nie zapomnijcie jednak, że wróg nie śpi.
Na szczęście nasz wielki wódz odpiera zdradzieckie fale terroru.
Och, akurat będzie wracał. O, szybko, medal za... Świetnie, to jest to, co mi było potrzebne.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Jeszcze szybko coś przeszukamy? Jakieś krzesełko czy co?
I zgłaszajcie każdy przypadek złamania prawa.
Atlas.
By wrogi imperializm przyćmił Aby odeprzeć wrogie ataki, bronić nasze
Dobra, uciekamy. Nie chcemy, żeby nas generał pobił. Eee, no okej, to skoro już wiemy...
własną drogą i
Za kawior. No dobrze, zapłaćmy za ten kawior. Ja chyba tę książkę tym razem kupię, bo poprzednio próbowałam ją jakoś zdobyć, jak nagrywałam. Ale szło mi wtedy naprawdę kiepsko, więc myślę, że jednak lepiej tę książkę kupić. Chyba dzwonimy, nie? Wybierz numer. E, zadzwoń do Dantona. To ten Johnson, którego szukacie. Znalazłem u niego medal za udział w tej operacji. Przeklęty rzeźnik. Niełatwo mi o to prosić, ale musisz nam pomóc zlikwidować tego potwora. Co? Zwariowaliście? Trudne czasy wymagają podejmowania trudnych decyzji. On nie przestanie. Wciąż będzie robił to, w czym jest najlepszy, czyli eliminował tych, którzy mają inne poglądy niż on sam. Według zdobytych przez nas informacji, podstawą jego metod jest technologia. Do tego stosuje je, do tego stosuje je na niewinnych obywatelach, uczniach. To są tylko dzieci, Karl. Może ma pan rację, ale morderstwo? Gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. Tylko śmierć powstrzyma go przed wygłaszaniem przemów przed uczniami. To potwór. Pomożesz nam? No, jak wiadomo, poprzednio się zgodziłam, teraz też się zgodzę. Nie wierzę, że to mówię, ale w porządku. Co mam zrobić? Podjęłaś dobrą decyzję, Karl. Zaufaj mi. Nie mieliśmy zbyt wiele czasu na opracowanie planu, więc przygotowaliśmy tylko trzy sposoby jego eliminacji. Otrucie to najprostsza metoda. Niczym nie ryzykujesz. Stwierdzą, że to był wypadek albo pomyłka. Wszyscy wiedzą, że to żarłok i alkoholik. Niestety nie, nie mieliśmy czasu, aby zdobyć truciznę. A pozostałe sposoby? Drugi jest bardziej ryzykowny. Musiałbyś zwabić rzeźnika do zaułka, gdzie zająłby się nim nasz zabójca. A co jeśli pokpi sprawę? Johnson wyda mnie władzom. Hm, nie pokpi. Przez Johnsona stracił dwóch synów. Już na niego czeka, tylko musisz go ty musisz tylko zwabić generała. Jest jeszcze trzeci sposób, najbardziej skuteczny, ale poniósłbyś pewne konsekwencje. Musiałbyś dostarczyć generałowi paczkę z bombą. Johnson nie odmówiłby prezentu od fanów, co do tego chyba nie ma wątpliwości. Tak, jest strasznie próżny. Zgadza się, doszłoby do wybuchu, ale jego skutki ograniczyłyby się do jednego mieszkania. Zapłacilibyśmy za wszystkie zniszczenia. Dam ci ten wybuchowy prezent, ale tylko od ciebie zależy, w jaki sposób załatwimy tego gnoja. Pamiętaj, mamy mało czasu, wkrótce się wyprowadzi. Nasz człowiek przekaże ci paczkę za rogiem budynku.
Beztroskie życie, mydło, cukier, chleb.
Okej, człowiek przekaże nam paczkę. Teraz czekajcie, ja to sobie zapauzuję. My tu musimy znaleźć sposób. Mm. Bo tak, z tą trucizną też mam pewne przebłyski, że ktoś tu miał jakiś środek na szczury? Albo na...
No, nie wiem na co.
Jednakże wróg nie śpi. Na szczęście nasz
Idziemy sobie do bibliotekarki, spróbujemy tam pogrzebać, skoro ona właśnie wyszła.
wspaniały kraj. Mimo to musicie być czujni.
Czy jak ja się tu włamuję, to ten pan Aral będzie patrzył podejrzanie?
Szukujcie sabotażystów.
Nie, nikogo to nie obchodzi.
Prawa. Nie pozwólmy, by wrogi imperializm przyćmił.
To jest ten człowiek, od którego weźmiemy bombę. Magazyn poświęcony ogrodnictwu, whisky. Nasz pan chciał rum,
Naród to jedno. Nasz wielki honor i sumienie państwa.
ale rum jest drogi. Portmonetka, grzebień.
Żyjecie w najwspanialszym innych państw wam zazdroszczą.
Nie wiem, po co mi to. Pani smutna wraca.
Każdy z was otrzymuje wszystko, czego trzeba.
Pani tutaj nie może spać, pani tutaj pali fajkę.
Cukier, chleb i dyplomy uznania.
Aha, a ten pan, co u góry mieszka, to był ten, który nie mówi, prawda?
Wielki wódz
Tak mi się kojarzy.
wymierzone w nas.
Tutaj pani śpi. Tutaj pani też idzie spać.
Miejcie oczy szeroko otwarte. Wyszukujcie sabotażystów i zgłaszajcie każdy przypadek złamania.
A, ja chyba mogę odebrać kasę stąd.
Imperializm przyćmił nasz trud. Aby odeprzeć wrogie ataki i
Tak jest. Tysiaczek.
własną drogą i udowodnimy, że partia i naród to jedno.
Ten pan tu śpi.
Honor i sumienie państwa. Cześć i chwała mądremu wodzowi.
Smutna pani. Zaraz pójdę kupić ten, yy,
Innych państw wam zazdroszczą. Każdy z was otrzymuje
tę książkę o wodzu i zobaczymy, czy ją się da przeczytać. Zakazany przedmiot.
chleb i dyplomy uznania.
Hmm.
Zapomnijcie jednak, że wróg nie śpi. Na szczęście nasz zdradzieckie fale terroru wymierzone
To już było. Przeszukajmy jeszcze szafę.
Mimo to musicie być czujni. Miejcie oczy szeroko otwarte. Wyszukujcie
Płyta winylowa, ale legalna.
złamania prawa.
Hmm. Trutka na szczury, kradnę. Nie waham się, kradnę. Nie wiem, gdzie ona poszła, więc uciekam. A, sprzedawca już sobie poszedł, ale spotkam się z tym typem.
Nasz wielki wódz to umysł, honor,
Nie powinniśmy rozmawiać. Niech pan weźmie prezent dla mojego idola. Wolałbym jednak osobiste spotkanie.
sumienie państwa.
Wiecie co, skoro ukradłam tę trutkę, to ja spróbuję go otruć.
Żyjecie w najwspanialszym kraju na świecie.
Ale najpierw bym poczekała, aż on wyjdzie, żeby mu też przeszukać mieszkanie.
Z was otrzymuje wszystko, czego by wieść szczęśliwe i beztroskie
Mm. Trutka na szczury, silna trutka, bardzo niebezpieczna, nie stosować bez odpowiedniego ubioru zabezpieczającego. Ciekawe, jak to można dodać, jak go można otruć.
Cukier, chleb i dyplomy uznania.
Dobra, będziemy jeszcze potrzebować jakiegoś alkoholu. On chciał rum, no nie? Ten typ.
Terroru wymierzone w nasz wspaniały kraj.
Okej, ten pan tu wychodzi, więc my poczekamy, aż on wyjdzie.
Szeroko otwarte.
Nie będziemy z nim na razie gadać, po prostu tutaj wejdziemy. Myślę, że przeszukam jeszcze to mieszkanie i będziemy kończyć ten odcinek, żeby on też nie wyszedł nie wiadomo jak długi, bo ja oczywiście troszkę sobie pogadałam na początku. Yy...
Nasz wielki wódz to umysł, honor i sumienie państwa.
No i...
Cześć i chwała mądremu wodzowi.
No i na razie musimy się podowiadow- podowiadować, podowiadywać jak najwięcej. Więc przeszukujmy, przeszukujmy.
Wszystko, czego trzeba, by wieść szczęśliwe i beztroskie życie.
Dużo informacji, zakazane przedmioty. Jeszcze jeden paszport podrobiony.
Nie zapomnijcie jednak, że wróg nie śpi.
Mm.
Na szczęście nasz wielki wódz odpiera
Kupmy szeroką kamerę. Aj! To diaska!
Mimo to musicie być czujni.
Nie widziałam, jak idzie. Dobra, ja sobie wczytam tę grę, doprowadzę do tego momentu, w którym przeszukuję mieszkanko i zaczniemy sobie też kolejny odcinek albo od przesłuchania, przeszu-, przesłuchania, przeszukania, albo od, od momentu po przeszukaniu, jeżeli uda mi się to sprawnie pozałatwiać. Więc na pewno Wam mm, zaktualizuję informacje na początku kolejnego odcinka, a na razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dzisiaj był taki wstęp, troszeczkę właściwie pewnie powtórzyłam to, co było w poprzednim odcinku, ale trochę może nie. Jakoś trzeba wrócić, tak? A ja sobie też muszę przypomnieć, jak się w to gra. Więc ja sobie już trochę przypomniałam, Wam przypominam o zostawieniu łapki w górę, o subskrypcji. Jeśli nadal nie subskrybujecie tego kanału, nie rozumiem dlaczego, subskrybujcie. I oczywiście zostawcie komentarz. I to mi przypomniało, że oczywiście musi być jeszcze hasło na koniec dla osób, które dotarły do tego momentu. I niech hasło, yy, niech hasło na ten odcinek brzmi Nowy rok, nowa śmierć, bo jak wiemy, bibliotekarka może nas załatwić. <laughs> A ta gra trochę mi się kojarzy z czymś w stylu tysiąc jeden sposobów na śmierć, więc no tak, nowy rok, nowa śmierć dla tych, którzy dotrwali i dotrwały aż do tego momentu. A ja Wam raz jeszcze dziękuję za oglądanie. Zaraz tutaj ogarnę ten temat i przeszukam mieszkanie jeszcze raz. A z Wami się widzę w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.